Cześć, miło mi Cię widzieć na kryminalnym polu. Dzisiaj opowiem o wydarzeniu, które wstrząsnęło okolicą i szerokim echem rozniosło się po radomskiej ziemi. Zapraszam do wysłuchania sprawy o brutalnym morderstwie z powojennej Polski. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku nieznani sprawcy napadli na gajówkę w Prędocinie, położonej w województwie mazowieckim w powiecie radomskim i zamordowali wszystkich jej mieszkańców. Około godziny dwudziestej drugiej wybuchł pożar w budynku gospodarczym i mieszkalnym gajówki. Była ona usytuowana na skraju lasu, a najbliższe zabudowania mieściły się mniej więcej kilometr dalej we wsi Chwałowice. Łuna pożaru widoczna nad lasem ściągnęła okolicznych mieszkańców. Jednak nim zdążyli dotrzeć na miejsce, spłonął dom i pobliskie zabudowania. Z narażeniem własnego życia ludzie wyciągali z okna i domu rodzinę gajowego Stanisława K. Jak się później okazało, na próżno. Mieszkańcy gajówki zginęli prawdopodobnie przed wybuchem ognia. Oznaki życia dawał tylko ośmioletni synek gajowego Józef, lecz i on wskutek odniesionych ran zmarł dzień później w miejscowym szpitalu. Z całej rodziny Stanisława ocalały tylko dwie jego córki, które tragiczną noc spędzały poza domem. Później zidentyfikowano, że zwłoki należały do Stanisława K., lat czterdzieści pięć, jego żony Weroniki, lat trzydzieści siedem oraz członków rodziny Balbiny K., lat pięćdziesiąt, Józefa K., lat dziewięć, Stanisława R., lat dwadzieścia jeden, Haliny K., lat dwadzieścia dwa, Aliny K., lat trzy. W wyniku przeprowadzonych oględzin stwierdzono na zwłokach liczne ślady obrażeń. Kończyny górne i dolne zostały skrępowane. Ponadto podczas sekcji zwłok zostały ujawnione liczne i rozległe rany tłuczone i rąbane w okolicach czaszki, a na zwłokach Weroniki K. również rany kłute klatki piersiowej i okolicy jamy brzusznej. Według lekarza rany zadane poszczególnym osobom w okolicy czaszki spowodowały natychmiastową śmierć. Podczas oględzin miejsca zbrodni nie ujawniono żadnych śladów przydatnych do identyfikacji, a ślady, jakie mogły zostać pozostawione przez sprawców, zostały zniszczone podczas pożaru i akcji gaśniczej.
Ludzie z okolicznych wsi zaczęli obawiać się o życie. Zastanawiano się, kto i dlaczego dopuścił się tego strasznego czynu. Ich przypuszczenia i domysły były różne. Niektórzy wskazywali na motyw rabunkowy, lecz ciężko było go potwierdzić, gdyż trudno było zorientować się, co zginęło, a co strawił ogień. Z kolei część osób uważała, że biorąc pod uwagę okrucieństwo zbrodni, mogło dojść do jakiejś zemsty. Gajowy i jego bliscy, w tym trójka dzieci, zginęli od uderzeń tępych narzędzi i noża. Lecz i ten motyw nie do końca przemawiał do reszty. Mianowicie Stanisław ani nikt z jego rodziny nie mieli wrogów, a wręcz przeciwnie. Gajowy był raczej lubiany. Jednak niedługo później ludzie z okolicy, a także prowadzący śledztwo, znaleźli powód ewentualnej zemsty. Podejrzanym stał się zięć Gajowego, niejaki Stefan K., który miał co nieco za uszami. Mówiono, że w pewnym czasie należał do bandy rabunkowej. Gajowy, który uchodził za człowieka prawego i uczciwego, nie tylko potępiał zachowania swojego zięcia, a nawet oddał go w ręce władz. Żona Stefana, Helena i ich trzyletnia córka Alina mieszkały w Gajówce i poniosły śmierć w czasie napadu. Wkrótce jednak okazało się, że Stefan ma mocne alibi. Zarówno czas tuż przed napadem, jak i krytyczną noc spędził w więzieniu, w którym odbywał karę. Nie pozostało nic innego, jak wykluczyć go z grona podejrzanych. Na tym etapie śledztwa nie było żadnych innych podejrzanych. Spekulowano co prawda, że zbrodni mogła dokonać któraś z band, jakie grasowały w tamtych czasach w lasach radomskich i kieleckich. Były to tylko przypuszczenia nie poparte żadnymi dowodami. Myślano tak, ponieważ były to pierwsze lata zaraz po wojnie i różne bandy nękały jeszcze tamtejsze okolice. Pomimo wielu dołożonych starań nie natrafiono na żaden ślad mogący posunąć sprawę do przodu i wskazać winnych. W związku z tym po czterech miesiącach od tragicznych wydarzeń śledztwo umorzono. Milicja nie zapomniała jednak o mordzie w gajówce Prędocin, ani też nie zrezygnowała z wykrycia morderców. Upłynęło trzynaście lat, zanim zaczęły się wyłaniać pierwsze tropy mające w przyszłości doprowadzić do sprawców zbrodni. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na ziemiach kieleckich zostało ujętych dwóch sprawców napadu rabunkowych. Uwagę śledczych przykuł fakt, że schwytani bandyci krępowali swoje ofiary w identyczny sposób, w jaki skrępowano przed zabójstwem rodzinę Gajowego. Szczególnie technika wiązania rąk do tyłu i nóg była bardzo charakterystyczna. W czasie trwania śledztwa powstały także podejrzenia, iż morderstwa w Prędocinie dopuściła się banda rabunkowa, w której dominowali cyganie, koczujący w owym czasie po okolicznych lasach.
Tamtejsza ludność doskonale zapamiętała tabory cygańskie, wśród których wówczas nie szukano winnych. Choć przypisywano im różne oszustwa i kradzieże, a zwłaszcza kradzieże koni, to nikt nie przypuszczał, aby mogli dopuścić się tak ohydnej i bezlitosnej zbrodni. Śledztwo postępowało. Rzuciło także cień na konkretne osoby zamieszane w sprawę, które występowały najczęściej pod pseudonimami, często zmieniające nazwiska i nie przywiązujące zbyt wielkiej wagi do prawdziwości danych osobowych. Było to zresztą bardzo popularne zachowanie wśród ludności cygańskiej. W aktach sprawy przewijały się między innymi takie pseudonimy jak Rako, Bidako, Franek, Parno czy Piekarz. Było ich oczywiście znacznie więcej. Oprócz Raka, który znajdował się w więzieniu za napady dokonane w Starachowicach, uczestnicy bandy ukrywali się przed władzami. Rako do niczego się nie przyznawał, a nawet zaprzeczał znajomości z osobami, o które go pytano. Ujęcie podejrzanych nie było więc łatwe. Nie byli nigdzie zameldowani, prowadzili koczowniczy tryb życia i mieli zmienione dokumenty. Kolejny krok w śledztwie nastąpił w lecie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Do referatu ewidencji ludności w Łopach zgłosił się mężczyzna podający się za Edwarda P. wraz ze swoją żoną Krystyną. Oświadczył on, że nie był nigdzie zameldowany i chciał się odłączyć od taboru cygańskiego. Chciał się też zameldować w Łopach i nalegał, aby tę sprawę załatwiono bardzo szybko. Tak mu na tym zależało, że był w stanie nawet zaprosić na obiad pracowników referatu odpowiedzialnych za wpis do ewidencji ludności. Personel biura był zaskoczony nieco postawą mężczyzny, więc zachowano w stosunku do niego szczególną uwagę. Tym bardziej, że zachowanie tej pary, nerwowość, pośpiech wydały im się co najmniej dziwne. Zawiadomili więc posterunek milicji, a przybyli funkcjonariusze zatrzymali natarczywych interesantów do wyjaśnienia. Był to czas, w którym Edwarda P., posługującego się pseudonimem Franek, poszukiwały władze w związku ze zbrodnią w Prędocinie, jak również z szeregiem innych rabunków i kradzieży. Franek w pierwszym etapie śledztwa tuż po zatrzymaniu okazał się wyjątkowo małomówny. Stwierdził, że nie zna żadnego Rako, kręcąc przy tym wymownie głową. Zaprzeczał, gdy wymieniano pseudonimy osób podejrzanych o wspomnianą zbrodnię. Przyznał jedynie, że zna Stefana G., ale nie potrafił rzekomo podać jego pseudonimu. Sytuacja nieco się zmieniła, gdy ujęto tego ostatniego. Stefan G., używający również danych Edward M., posługujący się pseudonimem Bidako, był znacznie mniej dyskretny od pozostałych aresztowanych. Przyznał się do swojej znajomości z Rakiem i Frankiem oraz do niektórych napadów bez broni.
W kolejnym etapie śledztwa zostały ujawnione także interesujące powiązania rodzinne pomiędzy sprawcami zbrodni. Podejrzani do tych powiązań przez dłuższy czas nie chcieli się przyznać, gdyż obawiali się, że grozi to ich ostatecznym zdemaskowaniem. Franek i Rako, którzy przebywali w jednym więzieniu, wymieniali między sobą na ten temat pewne uwagi usłyszane przez współwięźniów. Franek, chcąc zachęcić Rako do milczenia, śpiewał w swojej celi takie słowa: Cyganie, nie przyznawajcie się. Ponadto wskazanie winnych kolidowało z zasadami przyjętymi w ich społeczności. Jednak z części rozmów Franka i Rako wynikało wyraźnie, że sprawa napadu na gajówkę nie jest im obca. Rozmowy te prowadzili przez okno, ponieważ siedzieli w sąsiednich celach. Obaj obawiali się tak zwanych psów, które mogą ich zdradzić, a także tak zwanych ptaków, czyli członków swoich rodzin przebywających jeszcze na wolności. Okazało się, iż wszyscy trzej mężczyźni ujęci przez władze byli ze sobą spokrewnieni i spowinowaceni. Rako i Bidako byli rodzonymi braćmi i synami kobiety, która używała wielu nazwisk naprzemiennie i pseudonimu Gruszka. Została ona zresztą ujęta nieco później i oskarżona o przerabianie personaliów i fałszowanie dokumentów. Ich ojcem był mężczyzna również posługujący się kilkoma nazwiskami, a na dodatek był znanym groźnym bandytą o pseudonimie Lanko. Został zastrzelony podczas pościgu milicyjnego w powiecie Nidzica w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. W aktach sprawy zachowała się jego fotografia, na której widniał otyły mężczyzna mający agresywny wyraz twarzy, pokrytej czarnym zarostem. To on nauczył swoich synów bandyckiego fachu, zabierając ich od wczesnej młodości na napady rabunkowe. Jak się okazało, Franek również należał do tej rodziny. Był mężem siostry Rako i Bidako, Krosi, a także krewnym ich ojca Lanko. O udział w napadzie na gajówkę podejrzani zostali jeszcze dwaj cyganie spokrewnieni z już wymienionymi osobami, mianowicie mężczyzna o pseudonimie Parno, brat Lanko, i drugi mężczyzna o pseudonimie Lutek, brat Gruszki. Gdy okazało się, że śledczy zaczęli rozpracowywać ich powiązania rodzinne, Bidako przemówił jako pierwszy. Przyznał się, że brał udział w napadzie na gajówkę Prędocin. Jego wersja wydarzeń brzmiała następująco. W czasie, kiedy to się stało, był chłopcem. Mógł mieć najwyżej szesnaście lat. Wiek synów Gruszki nie był do końca pewny. Według jej zapewnień Bidako urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, a Rako dwa lata później w Lesie Siedleckim. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przyjechał do Radomia do swojego stryja o pseudonimie Parno. Tabory cygańskie stały wówczas w Lesie Waśnickim pod Radomiem i tam też Bidako spotkał swojego ojca Lanko, dowódcę taboru.
Pewnego dnia miał on usłyszeć rozmowę starszych Cyganów. Popijając wódkę, planowali jakiś napad. Pił z nimi także Polak przezwiskiem Stacho, mąż cyganki zwanej Noną. Okazało się później, że ten mężczyzna odegrał czynną rolę w napadzie. Jeszcze tej samej nocy wyruszyli bryczką w nieznanym mu kierunku. Długo jechali w ciemności, aż bryczka zatrzymała się w lesie. Dorośli kazali mu pilnować konia, a sami zniknęli w ciemnościach nocy. Zeznał, że domyślał się, iż idą dokonać rabunku, ale nie mógł przewidzieć, jaki obrót przyjmie reszta wydarzeń. Po pewnym czasie dorośli wrócili z łupem, a chwilę później dostrzegł łunę nad lasem. Jego ojciec Lanek, ani żaden z innych uczestników wyprawy nie wspomniał nic o morderstwie. Bidako zeznał, że w tej wyprawie i zarówno w napadzie brali udział jego ojciec Lanek, szwagier Franek, Polak Stacho i dwaj cyganie używający przezwisk Piekarz i Tumro. Nic nie wspomniał natomiast o udziale swojego brata Rako. Wersja wydarzeń przedstawiona przez Bidako uległa pewnym zmianom i uzupełnieniom w momencie, gdy dwa miesiące później ujęto wspomnianego przez niego Tumro, czyli Bogusława B. Mężczyzna należał do innego ugrupowania cygańskiego, co sprawiło, iż był znacznie bardziej rozmowny niż Bidako. Potwierdził on swój udział w napadzie na gajówkę i wskazał trzech dodatkowych uczestników niewskazanych wcześniej przez Bidako. Byli nimi Rako, Parno i Lutek. Dla przypomnienia Rako był bratem Bidako, Parno jego wujem od strony ojca, a Lutek wujem od strony matki. Tumro według swoich zeznań był w tamtym czasie za młody, aby brać czynny udział w napaści. Dlatego razem z Rako, Bidako i jeszcze jednym chłopcem, który był Polakiem, a którego tożsamości nie udało się ustalić, pełnił jedynie funkcje pomocnicze. Według jego opowieści nikt z uczestników wyprawy nie pozostał przy koniu, aby go pilnować. Zwierzę przywiązano do drzewa w lesie, a oni wszyscy udali się w kierunku gajówki. On miał za zadanie stać na straży i pilnować drzwi wejściowych. Pozwoliło mu to na obserwowanie wszystkiego, co działo się w izbie, przez znajdujące się obok okno. W pobliżu podobną funkcję pełnił Rako, a po drugiej stronie domu stał na straży Bidako razem z młodym Polakiem. Kiedy Franek załomotał do drzwi gajówki, musiało być zapewne po północy. Miał wówczas krzyknąć: otwierać milicja! Po chwili w oknie błysnęła lampa naftowa, a następnie otworzyły się drzwi. Lanek wszedł do środka jako pierwszy, krzycząc przy tym: ręce do góry. Za nim wkroczyli Franek, Parno, Stacho, Piekarz i Lutek. Każdy z nich był uzbrojony. Lanek miał przy sobie broń krótką, Piekarz i Franek karabiny. Wewnątrz gajówki zobaczyli osiem osób, w tym troje dzieci.
Napastnicy zaczęli brutalnie wiązać leżących pomimo ich próśb i płaczu. Następnie przystąpili do rabunku. Tumro zeznał, że zrabowane rzeczy wynosili na podwórze, gdzie Rako i on układali wszystko na jeden stos. Zapamiętał on, że wśród rabowanych rzeczy leżała harmonia, czyli instrument podobny do akordeonu. Później miało okazać się to istotnym szczegółem. Ludzie z okolicznych wiosek pamiętali, że w domu Gajowego była harmonia, na której uczył się grać jego starszy syn. Po zakończonym rabunku bandyci udali się do stajni. Stały tam dwa konie. Jednego z nich bez trudu udało im się wyprowadzić i zaprzęgnąć do wozu gajowego. Drugi koń był jednak oporny, gryzł i nie dał się ruszyć z miejsca. Postanowili go więc zostawić. Załadowali wszystkie toboły i zebrane fanty. Byli gotowi odjechać, lecz nie odjechali. W sieni gajówki Lanek, najokrutniejszy z nich wszystkich, naradzał się z piekarzem. Efekt tej narady miał okazać się tragiczny w skutkach. Ci dwaj mężczyźni, obawiając się rozpoznania, postanowili wymordować całą rodzinę Gajowego. Tumro zeznał, że wszystko obserwował przez okno. Widział całą scenę bestialskiego morderstwa. Odtwarzał ją zresztą później w kilku wersjach. Zmieniał swoje wyjaśnienia na temat okrucieństwa poszczególnych członków bandy. Kiedy Lanek i pozostali bandyci stwierdzili, że w gajówce nikt nie został żywy, podpalili dom i zabudowania. Następnie odjechali skradzionym wozem i swoją bryczką. Lanek odjeżdżając oddał dwa strzały w stronę palącego się domu. Strzały te było słychać w pobliskich wsiach, co wryło się w pamięć ich mieszkańcom. Zresztą zapamiętali oni też inne szczegóły tej feralnej nocy. Na potwierdzenie swoich zeznań Tumro, zawieziony do lasu, bezbłędnie wskazał miejsce, gdzie kiedyś znajdowała się gajówka. Ponadto niektórzy spośród okolicznych mieszkańców, a głównie żyjące córki Gajowego, potwierdzili pewne szczegóły jego mm, relacji. Pamiętano na przykład, że Gajowy miał jednego bardzo trudnego konia, który pozwalał się zaprząc tylko gospodarzowi. Było jeszcze kilka drobnych szczegółów, które wspólnie czyniły wyznania Tumra wiarygodnymi. Wskazał on większą liczbę uczestników napadu, lecz to akurat było łatwe do wytłumaczenia. Stwierdzono bowiem, że Bidako chciał po prostu ochronić swoich członków rodziny. Choć ciekawostką jest fakt, że wskazał swojego szwagra Franka.
Jakiś czas później w ręce milicji wpadł Stacho, a chwilę później Parno, Piekarz i Lutek. Żaden z nich nie przyznał się do udziału w rabunku i morderstwie. Przyznali się jedynie ci, którzy wcześniej składali zeznania, Bidako i Tumro. Pozostali konsekwentnie utrzymywali, że w ogóle nie byli w Prędocinie. Niektórzy z nich przyznali się nawet do kilkudziesięciu innych napadów, jednak żaden z nich nie skończył się śmiercią człowieka. Po tym okrutnym napadzie na gajówkę większość jego uczestników nie porzuciło swojego bandyckiego fachu. Napadali i kradli w różnych wsiach i miasteczkach, nie gardząc żadną zdobyczą. W czasie tych akcji zachowywali się na ogół bardzo brutalnie wobec swoich ofiar. Terroryzowali bronią, straszyli, związywali, niekiedy bili w bardzo dotkliwy sposób, a nawet dopuszczali się gwałtów. Napadali na gospodarstwa, szkoły, młyny czy warsztaty rzemieślnicze. Z okrucieństwa słynęli zwłaszcza Lanek i jego syn Rako. Zawsze napadali z bronią w ręku, byli groźni i bezlitośni. Siali przerażenie wśród ludzi. Przedstawiali się jako partyzanci z lasu, żądali żywności i pieniędzy. Do siebie nawzajem zwracali się panie komendancie i panie dziewiątka. Lecz pomimo tej mistyfikacji ludzie orientowali się na ogół, że mają do czynienia po prostu z bandytami. Później, gdy w czasie milicyjnego pościgu Lanko został zastrzelony, ludzie rozpoznali go jako niebezpiecznego komendanta, za którego się przedstawiał. Przy zabitym został znaleziony dowód osobisty na jedno z nazwisk, którym się posługiwał, oraz fotografia pana Dziewiątki, któremu udało się zbiec. Ta fotografia miała w przyszłości ułatwić identyfikację Rako, choć on sam bardzo długo nie chciał się przyznać do tego, że jest podobny do człowieka na zdjęciu. Dopiero ekspertyza porównawcza przeprowadzona przez Zakład Kryminalistyki pozwoliła na ustalenie, iż osobą na fotografii jest istotnie Rako, posługujący się w tamtym czasie jednym z używanych przez siebie nazwisk, a w ciągu swojej bujnej kariery używał ich wiele. Natomiast w stan oskarżenia został postawiony ostatecznie jako Stanisław M. W śledztwie, na rozprawie, a nawet w uzasadnieniu wyroku nazywano go jednak po prostu Rako, ponieważ choć często zmieniał nazwiska, to pozostał wierny swemu pseudonimowi, jak zresztą i pozostali członkowie bandy. W ich kulturze pseudonim liczył się bardziej od nazwiska, które ulegało zmianom. Wracając do osoby Rako, ekspertyzie prócz fotografii został poddany również jego wiek. Według dokumentów miał urodzić się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, natomiast jego matka twierdziła, że był to rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci.
Aby ostatecznie ustalić, czy chodzi o jedną i tą samą osobę, biegli lekarze musieli wypowiedzieć się na ten temat. Ostatecznie określono wiek Rako na mniej więcej dwadzieścia pięć lat, co odpowiadało koncepcjom władz śledczych. Pod wpływem przedstawionych mu dowodów Rako przyznał się do osiemnastu napadów organizowanych wspólnie ze swoim ojcem Lankiem. Później jednak przy zakończeniu śledztwa odwołał to wszystko i utrzymywał ponownie, że nazywa się zupełnie inaczej i w tych napadach udziału nie brał. Ani prowadzący śledztwo, ani następnie sąd nie dali wiary tym słowom. Ponadto śledczy w miarę możliwości starali się też dociec, w jaki sposób niektórzy z członków bandy zmieniali personalia i uzyskiwali dowody osobiste. Okazało się, że Lankowi i jego córce Krosi, żonie Franka, wyrobił dokumenty urzędnik prowadzący meldunki w Lubartowie, niejaki pan G. Został on zresztą później skazany za swój czyn na cztery lata więzienia. Pozostali bandyci również wprowadzali władze w błąd, co chodzi o dane osobowe, które często specjalnie zmieniali, aby zmylić trop. Na przykład Lanko w latach powojennych porzucił swoją żonę, a jej miejsce zajęła jedna z mieszkanek Radomia, niejaka Aniela, u której założył skład rabowanych rzeczy. Milicja dość szybko wpadła na tę skrytkę, lecz Lanka nie udało się wówczas ująć. Dodatkowo w trakcie wizyty na targu jeden ze znajomych zamordowanej rodziny K. napotkał cygana grającego na harmonii, wspomnianym wcześniej zrabowanym instrumencie. Jak się okazało, Gajowy tuż po wojnie odkupił od tego właśnie znajomego instrument, na którym po zdjęciu obudowy widoczne były inicjały poprzedniego właściciela. Ten zbieg okoliczności był kolejnym przełomem w śledztwie.
W końcu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym.
Czternaście lat po rzezi w gajówce Prędocin, kiedy przebieg napadu stał się ostatecznie znany władzom, a wszyscy sprawcy zostali ujęci, można było przystąpić do przygotowania aktu oskarżenia, a następnie procesu. Miał on miejsce przed Sądem Wojewódzkim w Kielcach w lecie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Oprócz ośmiu oskarżonych o napad w Prędocinie przed sądem stanęli jeszcze inni cyganie używający przezwisk Janek, Tynek, Śmichuro i Rycerzo, którzy mieli na swoim sumieniu szereg napadów rabunkowych. Janek był bratankiem Lanka. Na ławie oskarżonych zasiadł też jeden z paserów. Podczas rozprawy sądowej, podobnie jak w śledztwie, jedynie Tumro i Bidako przyznali się do udziału w napadzie na gajówkę Prędocin. Bidako utrzymywał wersję, że pilnował koni i nie miał nic wspólnego ze zbrodnią. Tumro, który w śledztwie poważnie obciążył Ludka i Franka przed sądem, oświadczył, że ich rola była raczej bierna. Stwierdził, że sami nie zabijali, ale też nie przeszkadzali zabijać.
Największą aktywnością obok Lanka w czasie napadu wykazywali się jego zdaniem Piekarz, Stacho i Parno. Pozostali oskarżeni stanowczo wszystkiemu zaprzeczyli. Jan C., pseudonim Piekarz, oświadczył nawet, że nie miał nic wspólnego z tym pseudonimem i padł ofiarą zwykłego nieporozumienia. Zapewnił, że w czasie popełnienia zbrodni pracował w hucie w Ostrowcu Świętokrzyskim. Sąd jednak nie dał wiary tym wyjaśnieniom. Po pierwsze, Ostrowiec znajdował się zaledwie dwadzieścia kilometrów od miejsca zbrodni popełnionej w nocy, a po drugie, jak wynikało z przedstawionych przez piekarza dokumentów, pracę w hucie rozpoczął w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, a więc dwa lata po tragicznych wydarzeniach. Lutek oświadczył, iż w okresie napadu mieszkał w Siedlcach. Wyparł się także pokrewieństwa z Bidako, choć tamten rozpoznał w nim wuja. Z kolei Stacho oświadczył, iż pomówienie go o udział w napadzie było wynikiem waśni między rodzinami cygańskimi. Zeznał, że rodzina Rako i Bidako skłócona była z rodziną jego żony cyganki Nony. W latach powojennych przebywał w różnych miejscowościach, ale nigdy w Radomiu. Z napadem na gajówkę twierdził, że nie miał oczywiście nic wspólnego. Również Parno zapewniał sąd, że wciągnięcie go do sprawy było wyłącznie aktem zemsty. Opowiedział, że między jego rodziną a rodziną Tumro istniał nierozstrzygnięty konflikt przedwojenny, w którym zginęła jego siostra. Sąd Wojewódzki w Kielcach dał jednak wiarę wyjaśnieniom Tumro i uznał winę wszystkich ośmiu oskarżonych o napad na gajówkę. Najsurowszy wymiar kary dostali jako najaktywniejsi Gustaw M., pseudonim Stacho, Jan C., pseudonim Piekarz i Władysław K., pseudonim Parno. Zostali oni skazani na karę śmierci, zamienioną następnie z mocy amnestii na piętnaście lat więzienia. Amnestia objęła również pozostałych oskarżonych, poważnie łagodząc im wymierzone przez sąd kary. Ostatecznie więc wyrok nie brzmiał zbyt surowo. Bogusław B., pseudonim Tumro, został skazany na trzy lata więzienia. Stanisław G., pseudonim Bidako, na sześć lat więzienia. Edward P., pseudonim Franek, na dziesięć lat więzienia. Stanisław M., pseudonim Rako, na piętnaście lat więzienia, a Edward B., pseudonim Lutek, na sześć lat i osiem miesięcy więzienia. Te pewne dysproporcje wynikające z nałożonych kar płynęły stąd, iż niezależnie od zbrodni w Prędocinie, sąd skazał oskarżonych łącznie za ponad trzydzieści napadów rabunkowych sprzed lat, w których udział ich był bardzo różny. Pozostali oskarżeni, którzy nie byli wmieszani w sprawę mordu, zostali uznani za winnych napadów i kradzieży i skazani na kary od trzech do pięciu lat więzienia.
Od wyroku wpłynęło pięć rewizji do Sądu Najwyższego. Parno, Piekarz, Stacho, Lutek i Franek twierdzili, że czują się niewinni i nadal utrzymywali, że w ogóle nie byli w Prędocinie. Również Bidako stwierdził, że sąd zbyt surowo ocenił jego udział w zbrodni. Po zabudowaniach gajówki Prędocin obecnie nie ma już śladu, a pamięć o ofiarach praktycznie umarła. Rodzina państwa K. została pochowana na samym końcu nowego cmentarza w Iłży. Dziękuję za obecność. Jeśli masz ochotę na więcej, to zostań ze mną na dłużej, a mi będzie bardzo miło. Napisz też w komentarzu, co myślisz o tej sprawie. Życzę dużo zdrowia i rozwagi. Do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.